Siema, ja jestem Daymen, dzisiaj zagramy w Batmana najnowszego. No se jaja robię. Słuchajcie, ludziska, słyszałem, że są problemy. Spróbujmy to ogarnąć. Jak widzicie moje ustawienia, wszystko jest na fulla. Na moim GTX 970, specjalnie jeszcze go troszeczkę podkręciłem, żeby mógł to ogarnąć, ale jest z tego co wiem, jest blokada. Więc przejdźmy do gry. Jest blokada na 30 FPS-ów. Zobaczymy, jak to wygląda i spróbujemy to obejść i przetestować grę do 60 FPS-ów, jeśli mi tyle w ogóle moja karta uciągnie w tych ustawieniach. Ja już sobie tam przeszedłem ten prolog. No i idealnie mi pokazuje 30 FPS-ów. Zobaczymy, jak skoczymy gdzieś. Dobra, mamy się udać tam. To będzie tylko krótki odcinek i zaraz będziemy kończyć to i polecimy
Thought regular people would have figured it out by now. Laws don't protect them. Never have.
pobawić się w plikach, żeby ogarnąć to do 60 FPS-ów.
These days we got more rights than victims. It's crazy. Strange was actually doing them a favor with protocol.
Naprawdę jestem bardzo zawiedziony.
What do they do?
Przyszedłem z pracy,
Kill him and pay us damages. Who says crime don't pay?
trzyma cały czas 30 FPS-ów, nie? No jak tak robię, też trzyma FPS-y. No jest fajnie, fajnie, ale co z tego, jak taka pizda, nie? Kurwa, na Steamie 5 dych dałem za jebanego, mówię o euro, 50 euro dałem za jebanego Batmana. Jestem tak wkurwiony. No, co ja włączam? Tu jest skradanie.
Take a look around. This whole place is ours. We can do anything we want.
Tu jest bieg. Nie biegniemy.
I've still seen cops around, man. Most of them went in the evacuation. Ones that are left ain't doing nothing.
60 klatek się trzyma.
They're outnumbered.
Pizda. Dobra, moi mili, to byłoby na tyle.
I'm just glad you made it out okay.
Teraz przechodzimy do zabawy z plikami i zobaczymy, jak to ogarniemy. Bo jest naprawdę dupa. Jest dupa i to naprawdę dupa. Zobaczcie jeszcze raz opcję, żeby nie było options. Jeszcze nawet sobie spojrzymy na benchmarka tak zwanego. Przetestuję nam naszego Batmana. Jak nam pójdzie na tych ustawieniach. Już 38 klatek na dzień dobry miałem. 49, 45, 39, no pizda, 32 nawet.
No jestem przerażony. Na karcie, moja karta to jest z EVGA SCC 970. Teraz na zegarze mam pamięć 2013, a zegar mam do 1290, a w busie 1442. Standardowe to było oczywiście zegar 1190, boost 1342 i pamięć 1753. No to troszkę poniosłem. Tam chyba pamięć o 500 herców. Dobrze patrzę, dobrze. 50 FPS-ów, średnia 49. No kurwa, no nie jest zbyt fajnie. Jakby nawet miało to jest takie, by trzymało te 50, o 50 FPS-ów. Moja wychodzi średnia, tak? Jakby trzymało mi chociaż cały czas 50 FPS-ów, bym był zadowolony i to w cholerę. Dobra, to teraz sprawdźmy, o co tak naprawdę kaman, nie? Jesteśmy w folderze Batmana naszego. To wchodzimy Engine, Config. Jak widzicie, Base System Setting. Powiększamy tutaj to okienko. To nie jest ciężkie tak naprawdę. I szukamy sobie tutaj max FPS-ów. Oczywiście zwiększamy sobie limit. Możemy, nie wiem, do 40, do 50, do 60. Zależy też nam, jak komputer trzyma. Ja oczywiście jak komuś skacze cały czas między 60 a 40, to 50 mu wrzucił. Wtedy nie będzie odczuwał takich dużych spadków, ale dobra. Wrzućmy sobie 60, tak? Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Minimalizujemy. No to wchodzimy teraz do gry. Pierw pokażę moje ustawienia. Jak widzicie, wszystko jest na maksa. Można cofnąć. Jeszcze raz cofnąć. I zobaczymy, jak będzie chodzić teraz w 60 klatkach. Sam jestem ciekawy, naprawdę. Szczerze mówiąc, jeszcze nie próbowałem dzisiaj. Pierwszy raz do tego podchodzę. Proszę, mam 60 klatek. Jest różnica już kolosalna. Jest kurwa odczuwalne, naprawdę. Trzyma 59.
Naprawdę jest zajebiście.
No way I'm joining the Scarecrow.
Zobaczymy
I like working Two-Face.
jak z przyciąganiem. A słyszałem, że jest pizda z przyciąganiem, że po prostu jak ktoś w mieście 40 teraz spadły mi klatki.
Anyway.
Było odczuwalne to. Można to ogarnąć, 57 klatek, 58.
Poison Ivy's in town. Really? I thought the rumors were brainwashing me into silence.
Czekajcie, gdzie jest duże miasto? Zobaczymy. Naprawdę, jeśli ktoś chce pograć w grę, bo fabuła jest naprawdę zajebista, to sobie ustawić klatki na 50. Wtedy też będzie większa radość. Wiadomo, no, będzie o wiele większa radość niż kurwa przy tych 30 klatkach. Nie ma co się oszukiwać.
I heard Riddler's got something real special.
No. Gdzie jest większy... Gdzieś do środka miasta, tam może. Tam chyba nie dolecę. Pokaż tutaj Batman, leć tam, leć.
Can't believe everyone's running scared.
61 klatek, 60.
Gotham really went soft without Joker.
Bardzo dobry sposób, jeśli ktoś by chciał się tak pobawić, spróbować, no oczywiście. Nie mogę. No piękne jest miasto. O, teraz klatki spadają, 44. Oczywiście to jest taka tylko próbna. Musicie się pobawić sami, to zobaczycie.
Shout and charge it. Never fails.
Oczywiście tak zrobiłem, żeby to wyglądało, że wiecie, że niby spada. Dobra, no to tym małym widokiem zakończymy naszą zabawę. O, jeszcze tutaj się przeniesiemy, hopsa.
Where's Harley anyway?
Ciekawe, o co zahaczył.
She just vanished after Arkham City shut down.
Dobra, moi mili. Jeśli chodzi o Batmana, o. To widzicie, macie łatwy sposób na ustawienie klatek. Jak ktoś nie wiedział, jak komuś pomogłem, to naprawdę proszę o łapkę w górę i komentarz, bo pomożecie mi.
Remind me to hit a toy shop before we leave.
A jestem świeżakiem i chcę się przyłożyć do tej roboty i żeby wam umilić czas, moi kochani.
Told my kid I was gonna buy him a present.
Dobra, to do następnego razu. Cześć!